Straszny ból, głośny krzyk, znowu życie utracono, zginął tak jak wielu z nich. Za swą wolność utraconą miał na piersi szary krzyż. I zaledwie 10 lat był harcerzem tak jak my. I tak samo kochał świat.
Władysław Broniewski, Bagnet na broń. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną, i nocą kolbami w drzwi załomocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń, trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt. Wysączymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nieraz smakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę dłoń podniesioną nad Polską, kula w łeb. Ogniomistrzu i serc, i słów, poeto, nie w pieśni troska. Dzisiaj wiersz to strzelecki rów, okrzyk i rozkaz. Bagnet na broń! Bagnet na broń! A gdyby umierać przyszło, przypomnimy, co rzekł Cambronne i powiemy to samo nad Wisłą.